Cześć, witajcie, z tej strony Polski Szczurek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii Skyrim. Dzisiaj zdobywamy zamek. Czy coś takiego, nie wiem. Idziemy szukać kobiety jakiejś. Mamy Serany. Także zobaczmy. O, to chyba ona.
Matko? Matko!
Na Stwórcę.
Polska.
To niemożliwe. Serana!
To naprawdę ty? Własnym oczom nie wierzę. Jak dostaniemy się do środka? Musimy porozmawiać.
Serano, co tutaj robisz? Gdzie twój ojciec?
Ona pierwsza zadała pytanie.
On nie wie, że tu jesteśmy. Nie ma czasu na wyjaśnienia.
Najwyraźniej poniosłam porażkę. Harkon znalazł sposób na odcyfrowanie proroctwa, czyż nie?
Tak.
Nie, to nie tak.
No jak?
Jesteśmy tu, by wypełnić proroctwo na swój sposób, a nie jego.
Co?
Chwileczkę. Sprowadzasz tutaj obcą osobę? Odjęło ci rozum?
Ale ja jestem fajny.
Nie ma mowy.
Ty. Podejdź. Porozmawiamy.
To je debilko.
Jak więc doszło do tego, że wampirzy mieszaniec towarzyszy mojej córce?
Ja ją uratowałem.
To ciekawy dobór słów, biorąc pod uwagę, że teraz, gdy nie postępujemy już wedle mego głupiego planu, Serana jest w dużo większym niebezpieczeństwie. Serana poświęciła wszystko, by uniemożliwić Harkonowi wypełnienie słów proroctwa.
A przypadkiem nie ty ją zamknąłeś?
Wydawało mi się, że ci to wyjaśniła.
Kuźwa, to jest coś jak... Sorry, musiałem gdzieś iść na chwilę. Kontynuujmy.
Myślisz, że miałabym tupet zamknąć swoją własną córkę w tym grobowcu tylko po to, by chronić prastary zwój?
Myślę, że tak.
Zwoje to tylko środek do celu. Kluczem do tyranii słońca jest właśnie Serana. Gdy uciekłam z zamku Volkihar, miałam ze sobą dwa prastare zwoje. Zwój, który, jak mniemam, udało ci się znaleźć wraz z Seraną, mówi o Aurielu i jego magicznej broni, łuku Auriela.
No.
Drugi zwój twierdzi, że krew córy mroźnego azylu oślepi smoka.
Ale tu chodzi o... A zresztą.
Podobnie jak ja, Serana była kiedyś człowiekiem. Byliśmy wtedy oddanymi wyznawcami lorda Molag Bala. Tradycja nakazuje złożyć kobiety w ofierze Molag Balowi w dniu jego przywołania. Mało która to przeżywa. Pozostałe stają się jednak pełnej krwi wampirzycami.
Okej. Brzmi ciekawe.
Nazywamy je wtedy córami mroźnego azylu.
Widzę, że zaczynasz rozumieć, dlaczego chciałam chronić Seranę i dlaczego trzymałam drugi prastary zwój tak daleko od niej, jak to możliwe.
Bo jesteś głupia.
Gdyby Harkon zdobył łuk Auriela, a krew Serany została wykorzystana, by zbrukać ten oręż, proroctwo tyranii słońca zostałoby wypełnione. W jego oczach umierałaby dla dobra wszystkich wampirów. A jak niby zamierzasz spełnić proroctwo, nie poświęcając życia mojej córki?
Zabić Harkona. No, widzicie?
Jeśli w to wierzysz, jesteś jeszcze większym głupcem niż myślałam.
O ty, babo, ty, wredna.
Nie sądzisz, że przemyślałam to wszystko, zanim wcieliłam swoje plany w życie?
Nie.
Nie obchodzi cię Serana, ani nasze trudne położenie.
A ciebie obchodzi Serana?
Tyrania Słońca jest dla ciebie szansą na deifikację. Tak samo jak Harkon, nie zawahasz się zniszczyć wszystkiego, co stanie ci na drodze. Serana? Ten obcy może nazywać się wampirem, ale nie wie nic o toczonej przez nas walce.
Już ma to głupia.
Dlaczego miałabym mu cię powierzyć?
Ten obcy zrobił dla mnie w krótkim czasie więcej niż ty uczyniłaś przez kilka wieków.
Jak śmiesz!
Dobrze.
Poświęciłam wszystko, żeby chronić cię przed tym fanatykiem, którego nazywasz ojcem!
Tak, jest fanatykiem. Zmienił się. Ale to wciąż mój ojciec. Dlaczego tego nie rozumiesz?
Och, Serano, gdybyś tylko otworzyła oczy. W chwili, gdy twój ojciec pozna twoją rolę w proroctwie i dowie się, że potrzebuje twej krwi, znajdziesz się w ogromnym niebezpieczeństwie.
Ale gdybyś ty zamknęła mordę, to by było dobrze.
Więc żeby mnie chronić, lepiej było odciąć mnie od wszystkiego, na czym mi zależało? Nigdy nie spytałaś mnie, czy zamknięcie mnie w krypcie będzie najlepszym rozwiązaniem, tylko oczekiwałaś, że ślepo za tobą podążę.
No, no proszę, no proszę.
Oboje mieliście obsesję na punkcie swoich spraw. Wasze motywacje mogły być inne, ale ostatecznie dla ciebie też jestem wciąż tylko pionkiem. Chcę, byśmy znów byli rodziną, ale nie wiem, czy to w ogóle możliwe.
No właśnie. I
Może nie zasługujemy na takie szczęście. Może nie jest ono nam przeznaczone. Ale musimy go powstrzymać, zanim będzie za późno.
to jest głos rozsądku. Słuchaj jej.
A do tego będziemy potrzebować prastarego zwoju.
Przykro mi, Serano. Nie wiedziałam. Nie sądziłam. Moja nienawiść do twego ojca dzieli nas już zbyt długo. Wybacz mi.
Głupia mama.
Jeśli chcesz prastary zwój, to należy do ciebie.
Twoje intencje nadal nie są dla mnie jasne. Ale dla dobra Serany pomogę ci tak wiele, jak to możliwe.
Zabić cię, ale co? No i super. Jednak się przydała do czegoś głupia baba.
Tak. Chronię go, od kiedy mnie uwięziono. Na szczęście masz możliwość zniszczenia bariery, która otacza te ruiny.
No dobra.
Musisz znaleźć najwyższą z kamiennych wież otaczających te ruiny. U ich podstaw czerpana jest na potrzeby bariery energia z nieszczęsnych wygnanych tu dusz. Zniszcz strażników, którzy je chronią, a bariera upadnie. Jeszcze słowem ostrzeżenia. Po kopcu krąży smok, który zwie się Durnehviir. Uważaj na niego. Idealni mistrzowie kazali mu nadzorować strażników, więc bez wątpienia zareaguje, jeśli uzna cię za zagrożenie.
No dobra. Czyli trzeba zniszczyć kilku uselessów.
Uważaj i chroń mą córkę.
Najbliżej jest chyba według strzałek. Tam nie widzę tej wieży. Chyba że to to. Ale tam ją widzę. Dobra, idziemy tu. Bo z tamtej strony są dwie. No, plus minus z tamtej strony. Także chyba najlepiej najpierw tu iść. Szczerze powiedziawszy, byłem w Kopcu Dusz raz, ale jakoś nigdy... Wow. Że tak powiem, mocniej nie zapatrywałem się na bycie tu. W sensie jakoś nie przeszukiwałem specjalnie tutaj tego wszystkiego. Jaki useless z tego typa.
Masz nauczkę.
A? O, moje strzały przydadzą się. Dobra, idziemy stąd. Są jakieś uselessy śmierdzące. Chodzi o ten kamień, czy o tamtą wieżę? Ja mam w to strzelić? Coś się stało? O! Pieniądze.
Jak bardzo pragnę znów zobaczyć wielkie wydmy Hammerfell.
Hammerfell. The Elder Scrolls 6. Może. Co jeszcze? Kamienia mam rozwalić?
Co tam jest? No i nie wydawało mi się, że to...
A? Wow, wow, wow. Swoją drogą ile ich tu jest.
Halo, co to za wejście na mnie? Ja się nie godzę na...
Masz nauczkę.
Ale ty podleciał. Czy ty masz ogniste strzały? Fajnie. Dobra, a gdzie jest druga kulka, że tak powiem? No chyba dwie powinny być. Chyba że tu gdzieś na wejściu. Dobra, nie wiem, idę dalej po prostu. Walić to. To jest ta wieża? Czy nie? Tak wygląda. Jakby miała być ta. No znowu. No! Pa, pa, pa. Kurde, zapomniałem, że jestem idiotą. Dobra, trzeba go zabić, zanim on zabije mnie.
Postanowione.
Uhu, było blisko. A tam to co jest? Jakby jacy wrogowie mają. Nie wiem, ślepy jestem, czy co? No halo, od kogo ja dostaję?
Co tam jest?
O ty uselessie śmierdzący. Nie, dobra, tutaj nikogo nie ma. Tutaj jest jakiś typ, ale... Oni się tak wtapiają w tło tego wszystkiego. Kiedy ja tak mało im zadałem? Co jest? Chyba więcej powinienem im zadawać. W ogóle dlaczego nie mogę cały czas? A tak... No, co ty się tak zacinasz, idioto? Co jest? I gdzie jest tamten niby?
Nie umrę tak
Umrzyj.
Postanowione.
You're dead. Dobra, gdzie to jest? Tutaj. Dawaj te strzały. Idziemy tam, już mam dość tych randomów. Śmierdzące kościotrupy. Tiaj, ma ta wieża. O kuźwa, przepraszam. Wygląda interesująco. Gdzie ten strażnik? Aha, to ty.
Gdzie tu skąd?
Dobra. O kurde. O kurde. Chociaż nie, dobra, nie jest jakiś. Oj, shit. Dobra, jednak jest jakiś. Może nie jakoś mega wybitny, ale... O kuźwa, jaki on jest szybki. Zostaw mnie. Ja będziesz dostawał z koszy! W lesie śmierdzący. Dopóki nie zabijesz Serany, to ja cię zabiję.
Wciąż pamiętam.
O shit. A, leżeć, leżeć, szmat. Oj, dobrze ci tak. A teraz dawaj zbroję, ja ją chcę. Oj nie, tak być nie będzie. Że nawet zbroi nie dostanę. Dawać mi tu wejście. No co?
Kto tam jest?
Naprawdę zrobiłem to tylko po to, żeby z nimi walczyć.
Masz nauczkę.
Ale uselessy. Co ja mam z tym zrobić? Uuuu. To mi się podoba. Więcej takich zbrojek. Co ja miałem do tej pory? Już useless, co nie? Cia, useless coś. Dobra, idę stąd, bo mnie to zabije zaraz. Dobra, dajcie chwilę, a tam dojdę.
Dobra, jestem, przybyłem. Już, obok. No znowu. A ten to kto to jest? Gniewoczłek? Aha. Okej. Nie wydaje się jakiś wybitny. Dzięki, Serana.
Postanowione.
Dlaczego ja tak wolno nagle chodzę? Co się dzieje? No dlaczego ja tak wolno chodzę? Caps lock, co nie? Tak, caps lock. Nienawidzę tego. Co, weźmiemy kolegę z zaskoczenia, co? To nie ma tak łatwo. Ebonowa strzała.
A ty to skąd?
O, kolego, jak się odepchnęło. Wiesz, że już nie żyjesz. You're dead. Łatwiutko. Ale moglibyście dawać tu zbroję, co macie na sobie. Nie obraziłbym się, naprawdę. Dobra, a teraz szukamy z jakiejś skrzyneczki, która jest OP.
Może tutaj coś. Coś jest. Okej, to już chyba mam. Co to jest? Bariera, nie mogę przez nią. Oczywiście, że nie. A coś tu jest jeszcze? Oprócz upierdliwych krzewów. O, tu coś jest. Czyli nic tu nie ma. Dobra, to dajcie jeszcze chwilę i zaraz będzie koniec do ostatniej wieży. Jestem już.
A ty tu skąd?
Tylko są te uselessy, a poza tym... Jak się dostać na górę? Bo to chyba tam jest.
To nie jest twój szczęśliwy dzień.
Mogłabyś go, proszę cię. Serio? Teraz? Fajnie, nie mogłaś wcześniej? Ta baba jest useless. Gdzie mi się tam dostać?
Kto tam jest?
No ile ich tu jest? Nie, nie chcę. Nie, nie, nie. Dziękuję bardzo. Ja nie mam ochoty się z nimi napierdzielać. To są uselessy śmierdzące. Muszę tam wejść? No to nieźle. O kurde. Chyba po strażniku. No, trochę szkoda. Ale zobaczmy jeszcze, co tutaj jest, bo tu się chyba da wejść. Nie.
Tu nie ma nic. No dobra, to schodzimy. Dobra, i teraz iść do tej baby Valeryki. Dobra, zmienię jeszcze strzały. Bum. I Pileńka potrzebuję. Tam. Dobra, jestem. I jest Valerika.
Udało ci się zniszczyć wszystkich trzech strażników?
Jesteś zaskoczona?
Imponujące. Tak. Chodź za mną. Uważaj na Durnehviira. Po upadku bariery więziennej na pewno sprawdzi, co się stało.
No dobra. O, jest Serana, pojawiła się łaskawie. A to co to jest? Może być. Okej, przyda się. Mikstura odporności na truciznę. Gdzie ona poszła? No tu jest, dobra. Co teraz?
Zaczekaj, coś słyszę.
Zgładź Durnehviira. Chyba za szybko poszedłem.
Ty tu skąd?
Nie, nie wydaje się jakiś wybitny. No nie, no jakiś uselessów swoich ma. O, dzięki. Pieprzaj, kuźwa, ile was... Zgiń. A ty co mi właściwie zrobiłeś? Nie mam pojęcia. Chodź tu, uselesie, a nie mi będziesz cały czas tym kuźwą krzesłem. Nie, no nie chce mi się z tym walczyć. Dobra, wy z nim walczcie, co? Ja się nim zajmę. Aha, on krzyku używa jakiegoś. No kurde! Zgincie, przepadnijcie, czy coś z wszystkimi uselessami. Gdzie ty jesteś?
Do tyłu!
No dostał jest. Co jest? What the fuck?
Czego ty się przesuwasz w moją stronę, bro?
Wciąż pamiętam, jak walczyć.
Jest! Zgładziłem go. Co teraz?
Wybacz moje zdumienie, ale nigdy nie podejrzewałam, że będę świadkiem śmierci tego smoka.
Co? Nic nie słyszałem.
Tomy, jakie napisano o Durnehviirze, są zgodne co do tego, że nie można go zabić zwykłymi sposobami. Najwyraźniej nie jest to prawda.
Może się zrespawni?
Chyba że dusza smoka jest równie odporna jak łuskowy grzbiet jej właściciela. Możliwe, że twój ostatni cios jedynie pozbawił Durnehviira jego fizycznej postaci do czasu, aż na nowo zbierze siły.
Brzmi logicznie.
Minuty, godziny, lata. Nie sposób stwierdzić. Sugeruję jednak nie zostawać tu, by to sprawdzić.
Okej.
Teraz zdobądźmy dla ciebie ten prastary zwój i możesz ruszać w dalszą drogę.
Dobra. Chciałem go przeszukać, ale chyba nie ma za bardzo co przeszukiwać.
Chodź, prowadzi nas do zwoju.
Dobra. Zabiłem jakiegoś randoma. Dawaj mnie ten zwój. Dzięki. To sobie wezmę.
Nie wierzę, że udało nam się znaleźć moją matkę żywą.
Teraz, gdy udało ci się odzyskać prastary zwój, musisz ruszać dalej.
To znaczy, wiesz, co mam na myśli.
Z chęcią.
Nie mam wyboru.
Jak to nie masz wyboru?
Jak już ci wcześniej mówiłam, jestem córą mroźnego azylu. Jeśli wrócę do Tamriel, zwiększy to szansę Harkona na wypełnienie proroctwa tyranii słońca.
No dobra.
Doceniam twoją troskę o mnie, ale dla mnie liczy się tylko Serana. Za wszelką cenę musisz zapewnić jej bezpieczeństwo.
Bez problemu, przy pani.
Pamiętaj, że Harkonowi nie można wierzyć. Nieważne, co ci obieca, będzie cię oszukiwał, by zdobyć to, czego chce. Obiecaj mi, że zadbasz o moją córkę. Ona jest jedyną wartością, która mi pozostała.
A, obiecuję.
Cieszy mnie, że udało nam się znaleźć zwój, ale wolałabym, żeby poszła z nami.
Dobra. No na tyle, bo mi się już nie chce. Nie no, długie to było. Dzięki za oglądanie i do następnego.
Cieszy mnie, że udało
Cześć.